Polski gamedev oferował bardzo wiele dobrych gier w tamtym roku. Wspomnijmy tylko najlepszą trójkę: Cyberpunk Widmo Wolności, RoboCop Rogue City i Against the Storm. Mijający rok nie jest wcale gorszy, a wydaje nam się wręcz lepszy, bo chociaż oferował tylko dwie premiery, na które czekał cały growy świat, to zaraz za nimi mamy pokaźny peleton mniejszych i większych perełek, dlatego zdecydowaliśmy się wyróżnić aż piętnaście rodzimych gier. Taki mieliśmy ból głowy. Nie przedłużajmy, czas zacząć igrzyska. Albo chwila. Tak tylko nadmienię, że dla paru szczęśliwców wśród komentujących będziemy mieć także niespodzianki w postaci kodów Steam. Na przykład do jednej z najgłośniejszych tegorocznych polskich premier, czyli Frostpunka dwa. No, to teraz już serio zaczynajmy. Hard West dwa od Ice Code Games to pewnie jedna z dziesięciu najlepszych polskich gier ostatnich pięciu lat. Gra doceniana przez wielu krytyków, lepsza od pierwszej części, ale jakoś nie przebiła się szerzej do świadomości graczy. Niestety podobnie jest z grą Rogue Waters, która jest świetna, ale obawiam się, że klimat piratów nie jara tak wielu graczy, jak mogliby sądzić producenci i wydawcy gier. Jednak jeśli już jesteśmy przy Rogue Waters, to porządnie przygotowana taktyczna turówka roguelite'owa, w której wcielamy się w kapitana Cuttera walczącego z innymi piratami. Zbudujemy w grze swoją własną załogę, przywołamy do walki po naszej stronie mityczne morskie bestie i ulepszymy statek, by ostatecznie rozprawić się z, w teorii nieśmiertelnym, kapitanem Blackbone'em. Rogue Waters to absolutny must play dla fanów gier w klimacie pirackim, jak i tych, którzy są z turówkami za pan brat. Heading Out to kolejna nietuzinkowa tegoroczna premiera od rodzimego dewelopera. Studio Serious Sim dostarczyło nam miks gry drogi z wyścigami samochodowymi, roguelike'iem i visual novelą, a całość została skąpana w stylistyce i klimacie neo-noir, przywodzącym skojarzenia chociażby z legendarnym Sin City. Na papierze mieszanka wybuchowa, którą można było bez trudu spierdolić, ale polski deweloper dowiózł naprawdę dobrą grę, zasługującą na zdecydowanie większy rozgłos. Jeśli Heading Out ma waszą uwagę, to zapraszamy do zapoznania się z naszą recenzją lub bezpośrednio walcie na platformę Steam. Świetna przygoda za zaledwie kilka dyszek. Pod koniec października zadebiutowała gra Kong Survivor Instinct od studia Seven Levels i choć list sprzedażowych Steama ona nie podbiła, to jednak zdecydowanie zasłużyła, by znaleźć się na naszej liście. Jest to bowiem ciekawa gra akcji dwa i pół D z historią osadzoną po wydarzeniach z filmu Godzilla versus Kong.
Gdy tytani zrobili sobie z miasta arenę walki, większość mieszkańców została z niego ewakuowana. Jedną z osób, które pozostały uwięzione pod zgliszczami zniszczonej metropolii, jest nasz bohater, wyruszający w samobójczą misję odnalezienia swojej córki. Po drodze czeka na nas wiele przeszkód, bandyci i sami tytani, których zmagania stanowią dla ludzi śmiertelne zagrożenia. Ciekawy mniejszy projekt, zrealizowany w atrakcyjnej oprawie graficznej. Jeśli nie słyszeliście wcześniej o Kong Survivor Instinct, to informujemy, że warto sprawdzić. Nawet jeśli nie jesteście fanami uniwersum Monsterverse. Taktyczne skradanki w stylu starusieńkiego Commandosa zaczynają wracać do łask graczy. Najpierw dzięki Mimimi Games i ich fantastycznym produkcjom jak Shadow Tactics i Desperados trzy.
What is this tech they're looking for anyway?
Niestety pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Mimimi wydało swoją ostatnią grę Shadow Gambit The Cursed Crew i zamknęło się.
It's some kind of weapon left by the ancients. The kind that decides who wins the war.
Przyczyna była oczywista do ustalenia. Zbyt wysokie koszta, zbyt niskie przychody.
Have Moloch's warriors been here before?
Mamy więc studio, które zdążyło powstać, wskrzesić gatunek i upaść. Jednak okazuje się, że w tym roku Polacy ewidentnie polubili się z gatunkiem taktycznych skradanek i w naszym zestawieniu znajdują się aż trzy takie produkcje.
I don't like the look of this. That was above and beyond,
Pierwszą z nich jest Stargate Timekeepers, gra bazująca na licencji znanego serialu z przełomu wieków Stargate S G jeden, w Polsce Gwiezdne Wrota. Stargate Timekeepers to dobra gra, która powinna przypaść do gustu wszystkim fanom gier stealth.
Isn't the Lambda site off-world, sir?
Owszem, to tylko plaster na obfitą ranę spowodowaną rozwiązaniem studia Mimimi, które pewnie potrafiłoby podszkolić polski oddział Slitherine, jak tworzyć absolutne arcydzieła w tym gatunku, ale wierzę, że nasi rodacy nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa.
Slowly turning into ruins, as the Germans are fighting hard, with everything they have to stop the uprising.
Kolejną po Stargate Timekeepers grą naśladującą serię Commandos jest sixty-three Days.
We need to move quietly, in the shadows and out of sight of their soldiers.
Autorzy z Destructive Creations, którzy mają na koncie podobne War Mongrels, tym razem podjęli tematykę Powstania Warszawskiego.
Killing their constantly patrolling units in the streets, setting bombs to destroy their supply lines, getting rid of their commanders.
Gracz, wcielając się w grupę powstańców, musi przekradać się na tyłach niemieckich sił i próbować je sabotować, żeby wspomóc walczących rodaków.
But there's just more of them.
Kluczem do sukcesu, jak w innych tego typu grach, jest praca zespołowa i łączenie unikalnych zdolności każdego z bohaterów.
Weapons and ammo are running low on our side. But getting rid of enemies silently is the preferred approach anyway.
Destructive Creations w sixty-three Days udoskonaliło formułę War Mongrels i zapewniło naprawdę dobrą grę osadzoną w wojennej Warszawie, miejscu, które już pojawiało się w takich grach jak Enemy Front lub Warsaw.
How much longer do we need to prevail? The days of our initial success seem to be over. We took them by surprise, but now, well organized again and fighting back hard.
Cieszy, że polska historia staje się coraz bardziej znana na zachodzie.
We need...
Być może pamiętacie serial Cleaner. Obie części to spoko gierki, w której wcielaliśmy się w sprzątaczy miejsc zbrodni. Taki pomysł na grę musiał w końcu doczekać się przejścia z rzutu izometrycznego do widoku z pierwszej osoby. Jak wyszło? Wyśmienicie, dacie wiarę, że Crime Scene Cleaner ma dziewięćdziesiąt siedem procent pozytywnych opinii z ponad trzynastu tysięcy ocen? To wynik znakomity i nie tylko na tle innych symulatorów. Produkcja polskiego studia Prezydent jest niezwykle przyjemna, a efekty naszego sprzątania wzbudzają w nas poczucie dobrze wykonanej roboty. Nawet jeśli w porównaniu do Serial Cleaner zabrano element zagrożenia w postaci policji, ale może właśnie o to chodziło, o relaksującą i przyjemną rozgrywkę.
Welcome to the lost Sumerian city of Gisleh.
No dobra, ostatnia już taktyczna skadanka, obiecujemy, ale najlepsza i moim skromnym zdaniem tego, który to czyta, zbyt nisko oceniona przez resztę moich kolegów. Sumerian Six oferuje ciekawą historię, w niej poznajemy grupę naukowców komandosów walczących z nazistami i dzięki temu możemy odmienić bieg drugiej wojny światowej. Polacy ze studia Artificer wzięli to, co najlepsze z gier Mimimi i dodali do tego nazistów oraz moce nadprzyrodzone. Duże lokacje i sandboxowe podejście do wykonywania celów misji to coś, co wielbiciele tego gatunku lubią najbardziej. Sumerian Six to gra, której najbliżej do fenomenalnej jakości gier Mimimi. Artificer wyrasta więc na jedno z najzdolniejszych polskich studiów, a kolejna ich gra, po ubiegłorocznym Showgunners, robi wynik na poziomie dziewięćdziesięciu czterech procent pozytywnych ocen na Steamie. Wierzymy, że kolejna gra studia Artificer będzie jeszcze ambitniejsza, bo to studio ewidentnie potrafi w gry.
Alone or together, heroes face the upheaval, fighting and building their decks along the way, unlocking cards and artifacts, discovering new ways to play.
Pamiętacie Book of Demons? Wydany w dwa tysiące osiemnastym roku tytuł składał hołd pierwszemu hack and slashowi Blizzarda. Było to Diablo wycięte z papieru.
As four classes, distinct synergies they find, reaping havoc with their strengths combined.
Dosłownie. Chodząc wycinankami na makietach, niczym w pierwszym diabełku, tłukliśmy tysiące demonów i nieumarłych, żeby dotrzeć do piekła. Hellcard to spin-off tej gry wypuszczony w oczekiwaniu na, miejmy nadzieję, przyszłoroczne Book of Aliens.
The warrior who splits largest enemies in the hall and protects his friends like an impervious stone wall.
To karcianka z elementami roguelike'a, w którą można grać zarówno samemu lub w koopie.
Where he can't even reach, though well-endowed, Rogue helps with ranged attacks and crowd control.
Dostajemy tutaj turową walkę, w której grupa śmiałków zostaje otoczona przez hordę wrogów i trzeba ich odeprzeć za pomocą efektów chomikowanych kart. Ciekawy i unikalny pomysł, a dzięki symultanicznym turom nikt nie nudzi się podczas grania w multika.
The scholar weaves powerful spells from afar, tipping the balance of the battle with his grimoire.
Pomysł na znalezienie wyjścia z sytuacji otoczenia przez wrogów wypadł znakomicie i Hellcard naprawdę bawi.
But of course, when wit and
Łukasz Jakowski to mistrz w tworzeniu gier strategicznych. Jego cykl Age of History to coś, co wygląda z pozoru na mamy Europę Universalis w domu. Ale szybko się okazuje, że to bardzo porządne gry, w które wielu chce grać. Trzecia odsłona Age of History to gra prowadząca nas przez rozległą oś czasu historii ludzkości, w której wybieramy swoją cywilizację i rozwijamy ją. Największą zaletą produkcji od Łukasza Jakowskiego jest to, że nie są tak skomplikowane jak paradoksowe cykle Hearts of Iron czy Europa Universalis, a jednocześnie stanowią i tak spore wyzwanie, żeby być w nich ekspertem. Polska od morza do morza w Age of History trzy? Jak najbardziej. Ale nie wymiękajcie, jak macie ambicje, to rozciągnijcie Polskę od Morza Celtyckiego do południowochińskiego.
It is ink that gives and takes life away.
Polscy twórcy gier wideo mają ogromną wyobraźnię oraz umiejętności do tworzenia wyrazistych i dobrych tytułów.
The hand that wields the quill rules the battlefield. It shapes history.
Zachwycałem się złożonością gier od eleven bit Studios, ogrywałem świetne Trek to Yomi, Hard West dwa, Ruiner, ale Inkulinati przebija je pod kilkoma względami.
The ink shall flow like a river, cleansing wickedness.
Sporą robotę w Inkulinati robi ten nietypowy styl, dzięki któremu produkcja wygląda jak wyjęta żywcem średniowiecznych manuskryptów.
We are the Inkulinati, and we draw as if there is no tomorrow.
Gracz wciela się w jednego z legendarnych iluminatorów, tytułowych Inkulinati, którzy walczą ze sobą na dwóch stronach Wielkiej Księgi. Rozgrywka polega na przywoływaniu kolejnych bestii, zazwyczaj w formie antropomorficznych zwierząt, lisów, królików, osłów, uzbrojonych w typowy dla średniowiecza oręż – miecze, łuki i włócznie.
And I, who wield the quill, shall become the greatest Inkulinati of them all.
Inkulinati zaskakuje pomysłem, oprawą graficzną i, co najważniejsze, grywalnością. To indyk niemalże idealny, również do wspólnej zabawy ze znajomymi.
Ink knows no mercy.
Recalling the past.
Nobody Wants to Die od rodzimego Critical Hit Games było największą perełką letniego sezonu
You're a goddamn departmental legend.
Legend, huh?
ogórkowego.
More like cautionary tale.
Choć gra nie powalała mnogością mechanik i
I need access.
Do you think I don't know why the chief put you on restricted duty?
rozbudowaną rozgrywką, to skutecznie angażowała uwagę graczy ciekawą historią osadzoną w niezwykłej, retrofuturystycznej wizji świata.
No doubt about it, this case smells worse than a two-week-old corpse in a storm drain.
Wcielaliśmy się w Jamesa Carr, kłopotliwego i marudnego detektywa.
Can I ask you something personal? Do you believe in life after death?
Ten angażuje się w grubą sprawę, w którą zamieszane są elity polityczne i kulturalne świata, w którym ludzkie ciało jest walutą.
Well, apparently in the past, people used to ask stuff like that all the time.
W Nobody Wants to Die futuryzm doskonale miesza się klasycznym klimatem noir i
Because the average lifespan was less than a hundred years.
And now, can we believe in anything beyond this?
mechanikami detektywistycznymi opierającymi się na manipulacji czasem. A wszystko to zostało zrealizowane w rewelacyjnej oprawie graficznej.
What if you could choose the bank or death?
Imponujący debiut Critical Hit Games i z niecierpliwością czekamy na nowe projekty albo powrót do już wykreowanego uniwersum.
Sarah, you there? Is it all a dream?
Is it really my fault?
Tuż poza podium uplasowało się Forgive Me Father dwa, sequel boomer shootera w klimatach mitologii Cthulhu. Już pierwsza część była pięknie wyglądającą i przyjemną strzelanką, a sequel jeszcze to podkręca. To w gruncie rzeczy bezpieczna kontynuacja, która bierze wszystkie elementy, które dobrze wypadły w jedynce i uzupełnia je o nowości. Kluczowym elementem gry jest system rozwoju oparty o ulepszanie broni. Jak to w tego typu grach, fabuła jest pretekstem do strzelania do setek potworów rodem z twórczości Lovecrafta. No i ta muzyka. Metal na słuchawkach wymieszany z gęstą, horrorową atmosferą. Polecamy obie części serii od Byte Barrel. Fani retro strzelanek nie powinni czuć się zawiedzeni.
Słucham?
Tutaj mówię? Słyszy mnie teraz? Wiktor?
Coś.
Tak jakoś magicznie się złożyło, że obecnie na świecie rodzime gry kojarzą się z gatunkiem R P G.
Right, that's what thaumaturges do.
Kilka dużych tytułów, które stały się mega hitami i Polacy stają się specami od gier role-playing.
Professionally touch things.
To dobrze, bo The Thaumaturge udowadnia, że jest u nas olbrzymi potencjał do tworzenia fajnych gier właśnie w tym gatunku.
After all, that's how Father built this store.
Tytuł od Fool's Theory i wydany przez eleven bit Studios może pochwalić się naprawdę oryginalnym settingiem, jakim jest Warszawa z tysiąc dziewięćset piątego roku, podana w bardziej fantastycznej, okultystycznej wersji.
I only know which one I'd prefer to banish.
Nasz bohater zajmuje się rozwiązywaniem problemów związanych z nadprzyrodzonymi, demonicznymi stworzeniami znanymi jako salutorzy, które są w stanie opętać ludzi.
Shoot!
Wcielamy się więc w wyjątkową postać i swego rodzaju detektywa do zjawisk paranormalnych rodem z jakiejś powieści w klimatach grozy.
Is that jealousy I hear?
Ciekawa fabuła, świetny klimat i solidna rozgrywka sprawiają, że The Thaumaturge to gra warta uwagi. Tytuł nie zawojował może świata jak Wiedźmin czy Cyberpunk, ale jest tutaj sporo ciekawych pomysłów i solidna baza, którą można w przyszłości rozwijać. Do tego oryginalne umiejscowienie akcji i tematyka sprawiają, że tytuł zapada w pamięć na dłużej niż wiele innych gier
Those two brain cells you still have will appreciate a break from booze and trouble.
Just don't embarrass us thaumaturges.
role-playing. Dlatego The Thaumaturge zasługuje zarówno na ogranie przez fanów gatunku, jak i miejsce w czołówce polskich gier tego roku.
As a thaumaturge, you should know best of all that anything worth the effort has its price.
No i pamiętajcie, że w The Thaumaturge dodany został też polski dubbing parę miesięcy po premierze, co prawda, ale jednak warto to docenić.
There's no turning back.
Frostpunk dwa to sequel świetnej gry sprzed kilku lat, w której próbowaliśmy przetrwać z garstką ludzi kolejne, upiornie ciężkie zimy. Druga odsłona gry stawia przed nami nowe problemy i zarządzanie społeczeństwem ze skali mikro przechodzi na skalę makro. W mieście, które nie liczy już setki, a tysiące mieszkańców, ścierają się różne frakcje i naszym zadaniem jest takie zarządzanie wspólnotą, żeby nie doszło do krwawych rewolucji. Poza tym, jak zawsze, dbamy o dostępność surowców, eksplorację nieodkrytych terenów oraz o rozwój technologiczny i społeczny. Frostpunk dwa jest sequelem nieoczywistym, w którym twórcy poszli inną drogą niż tą najprostszą, więcej i lepiej, dzięki czemu w drugiej odsłonie Frostpunka jest przede wszystkim inaczej.
Nie wszyscy fani jedynki pogodzili się z tą decyzją, ale naszym zdaniem eleven bit Studios poradziło sobie doskonale. Historia znowu daje radę, wybory moralne pokazują, jak wiele jesteśmy w stanie poświęcić dla jednego celu, oprawa audiowizualna ponownie stoi na wysokim poziomie, a rozgrywka wciąga na wiele dni. Jest tylko jedna polska gra, która w naszym zestawieniu znalazła się wyżej od Frostpunka dwa.
I got a letter.
Ekipa z Bloober Team podjęła się praktycznie niemożliwego zadania, jakim było stworzenie nowej wersji Silent Hill dwa.
My wife's name.
Mimo wielu trudności twórcy wrócili z tej bitwy z tarczą, a nie na tarczy.
Mary died of that damn disease three years ago.
Zaowocowało to większym zainteresowaniem samym studiem, jak i ich nadchodzącą produkcją.
So that's why I've been looking for her.
Nowy Silent Hill dwa okazał się sporym sukcesem finansowym i został bardzo pozytywnie przyjęty przez graczy i recenzentów. Ktoś powie, że ta gra miała nieuczciwą przewagę nad konkurencją z naszego zestawienia. W jakimś stopniu tak jest, bo najlepsze elementy gry studia Bloober zostały wyciągnięte z oryginału wydanego na PlayStation dwa. Poruszająca historia, klimatyczni wrogowie z niezapomnianym piramidogłowym na czele czy wyborne lokacje nie są w pełni samodzielnym dziełem Polaków. Mimo to trzeba docenić to, jak dobrze wiele elementów udało im się skutecznie przenieść z pierwowzoru. Nowy Silent Hill dwa może pochwalić się także kilkoma fajnymi patentami i nowościami. Przygoda Jamesa poszukującego swojej zmarłej żony w miejscu powiązanym z ich najszczęśliwszymi chwilami nadal jest jedną z najlepszych historii przedstawionych w grach wideo. Tegoroczna wersja gry pozwala zapoznać się z tą opowieścią kolejnym pokoleniom graczy.
I just want to get my Mary back.
I nie jest to może produkcja idealna i można przyczepić się do pewnych rzeczy, zwłaszcza jeśli jest się miłośnikiem nieziemsko dobrego oryginału, ale trzeba przyznać, że Bloober Team odwaliło kawał dobrej roboty, a Silent Hill dwa to jedna z najlepszych gier wydanych w tym roku. Dlatego właśnie ten tytuł znajduje się na pierwszym miejscu naszego rankingu. Trzymamy kciuki za studio i życzymy i im, i sobie, aby ich kolejna gra Cronos The New Dawn była równie dobra.
Stay with me. Don't leave me alone. You're supposed to take care of me.
No i to by było na tyle. Silent Hill dwa najlepszą polską grą roku. Również dzięki wam, gdyż zapytaliśmy się was o zdanie i zdecydowana większość była za tym, żeby Silent Hill dwa wziąć pod uwagę. Oprócz tych piętnastu gier możemy jeszcze polecić kilka innych. Jedną z lepszych gier spoza zestawienia jest Moon Mystery, debiutancki shooter Mikołaja Szymanowskiego i ekipy Cosmos Scouts, w którym główny bohater odkryje tajemnicę Księżyca wraz z komputerem A I. Jest tutaj dużo niezłego strzelania, eksploracji, łamigłówek i jeżdżenia pojazdami. Przyjemna gra na dwa, Trzy wieczory. W strasznie śmiesznej cenie dorwiecie Maniac, kolejna świetna produkcja od twórców Butchera, w którym G T A zmiesza się z Vampire Survivors. A jeśli nie macie uczulenia na drewno, to warto dać szansę Inkwizytorowi. Podzielcie się swoim rankingiem najlepszych polskich gier. Pamiętajcie też o zostawieniu lajka, komentarza oraz o subskrybowaniu naszego kanału. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.